Co prawda nie ma widać mostu, pokażę Wam z innego punktu, bo jest tu zatoczka, tak zwany sztylek, który Wam pokazywałem, porośnięty trzcinami. Ale zobaczcie sami, jak to wygląda. Dobra, ruszyłem dalej. Są samochody, cały czas wędkują tutaj wędkarze. Przede mną droga, co prawda kałuży. Jest to droga, która prowadzi dookoła jeziora do miejscowości Prokowskie Chrusty. Ta droga wygląda jak droga offroadowa. Ja oczywiście w moich butach, underach, cały czas je sprawdzam, chociaż nie wiem, czy Masza! <coughs> Chociaż nie wiem, czy muszę je sprawdzać, oczywiście pod względem wodoszczelności jak najbardziej. Ogólnie chciałem zabrać inne buty z firmy Safety Jogger, które dostałem do testów. Te buty Wam później pokażę. Myślę, że ruszę w underach, bo w tamtych butach, co prawda, są one bardzo fajnie skonstruowane. Opisy są naprawdę rewelacyjne. To ciężko było mi się przekonać, żeby w całkiem nowych butach ruszyć w teren, tym bardziej na taką grę terenową. A te buty mam już sprawdzone. Dobra, przeszliśmy już kawał drogi. Maszka gdzieś się tu plącze. Dobra, jest Masza. Nie przeprawiam się przez wodę, bo jeśli będzie to na grze terenowej, to oczywiście to zrobię. A teraz nie muszę akurat moczyć butów, bo chcę je po prostu też oszczędzić przed tą grą terenową, żeby je wyczyścić, zaimpregnować, żeby mi jakoś służyły. Z tej strony nic nie widać naszego jeziora, bo porastają trzciny. Są tu już pierwsze budynki, nie będę wam ich pokazywał, może tylko tak z daleka, żeby po prostu nie wchodzić komuś w jego prywatność. Idziemy dalej, a jeśli będzie już widać most, czyli powiedzmy, że mamy większą połowę za nami. Robię się już, szczerze mówiąc, głodny, pić mi się też chce. Nie chce mi się ściągać plecaka, bo bardzo dobrze mi się z nim idzie. Plecak, który ruszy ze mną na grę terenową.
Nie będę wchodził dalej, bo mają tu wędkarze zarzucone swoje wędziska, a po tamtej stronie widać most i moją miejscowość. Dobra, spadamy stąd, bo nie chcę płoszyć ryb, tym bardziej, że ktoś wybudował sobie pomost. Oczywiście mogę na niego wchodzić, bo woda należy do PZW, nie jest ten teren prywatny, ale że mają wędkarze tam zarzucone swoje wędziska, nie będę po prostu im tam wchodził i przeszkadzał. Niestety musimy iść kawał drogi, drogą polną, taką dojazdową wokół mnie. Oczywiście zabudowania, prokowskie chrusty, a jezioro mamy tam w oddali za polem. Nie było tam możliwości przejścia. Straszne chaszcze i ogrodzone po prostu dojście do jeziora. Muszę przejść kawałek właśnie drogi drogą do asfaltu i potem zejść nad brzeg jeziora i terenem leśnym dalej maszerować. Masza idzie ze mną na smyczy, bo biegają tu różnego rodzaju psy. Zainteresowały ją kurczaki, które tam sobie fajnie chadzają. Jesteśmy na wsi. Nikogo to nie powinno dziwić, a Maszę interesuje tak naprawdę wszystko, co dzieje się wokół. Dobra, dojdę do lasu i widzimy się potem. Jesteśmy z drugiej strony. Udało mi się przejść właśnie przez Prokowskie Chrusty. Jesteśmy oczywiście przy ruchliwej drodze. Cały czas będę podążał nad brzegiem jeziora dalej. Piękne, stare, powalone drzewo do wody. Muszę jeszcze kawałek przejść tutaj wzdłuż drogi i zaraz schodzę nad brzeg jeziora i będziemy robić jakiś odpoczynek i trzeba uzupełnić kalorie, pożywić czymś ciepłym oczywiście. Pomału już schodzimy tam za drzewami, widać oczyszczalnię. Mamy strzałkę w dół, czyli zaczyna się ścieżka dla ruchu pieszego, dla turystów, dla podążających wzdłuż naszego jeziora. Schodzę na dół, mogę Maszę już ją puścić, bo trzymałem ją cały czas na smyczy. Było to mało, że dla niej męczące, to i dla mnie. Tym bardziej, że we wiosce było masa psów, które szczekały na Maszę, a Masza w odpowiedzi na nich. Także była walka słowna między psiakami.
Dobra, jestem już w terenie leśnym. Jak możecie zobaczyć, wyżej nade mną prowadzi droga dojazdowa, a my podążamy przed siebie, żeby znaleźć sobie jakieś fajne miejsce, przycapnąć i sobie coś ciepłego przygotować do zjedzenia. Myślę, że tego 11 listopada właśnie mniej więcej tak to będzie wyglądać. Będzie szybszy marsz, marszobieg, wolniejszy marsz, oczywiście pompki, przysiady, skłony i brzuszki pewnie. Noszenie jakichś belek, nie wiem, może będzie przeprawa też przez jakiś akwen wodny. Nie wiem, co w głowie Tomasza się tam urodziło. Jeśli miałyby być belki, to tu byłoby fajna możliwość niesienia tej beli. Oczywiście teraz nie będę tego zabierał. Jestem z Maszą i muszę, ona lubi się plątać pod nogami. Nie chciałbym po prostu, żeby stała się jakaś krzywda mi czy Maszy. Idziemy cały czas wzdłuż jeziora. Wędkarze, jak widzicie, cały czas próbują złowić swojego wymarzonego szczupaka. Jakiś pewnie mega, mega super okaz. Życzę im oczywiście połamania kija, a my maszerujemy wzdłuż naszego jeziora. Większość drogi za nami. Nie sprawdzałem, o której godzinie zrobiliśmy wymarsz. Jest to nieistotne, bo liczy się po prostu spędzanie czasu na łonie natury, podniesienie swojej kondycji i oczywiście spędzenie miło czasu w terenie. Zaraz dojdziemy do fajnego miejsca. Zakładamy tam mały obóz. Nie będę dzisiaj palił ognia, bo na selekcji na grze terenowej pewnie nie będzie takiej możliwości. Będziemy bazować pewnie na suchym prowiancie, na racjach wojskowych. Ja co prawda mam wziętą dzisiaj kuchenkę gazową, z której skorzystam i przygotuję sobie bigos na ciepło. Dobra, fajny teren. Liście pospadały. Naprawdę jesienna aura jest jedną z moich ulubionych, bo jest wtedy dużo, dużo mniej ludzi w terenie. Czuję się po prostu wtedy jak ryba w wodzie. Cały las, można powiedzieć, jest dla mnie. Można bezpiecznie palić ogień i przygotowywać sobie coś w swojej leśnej kuchni. Zaraz wejdę na górę, pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda ten teren. Oczywiście za mną cały czas jezioro. Dobra, wspinam się i za chwilę szukam miejsca na obóz.
Powiem Wam, że to miejsce naprawdę jest urokliwe. Co prawda liście spadły wokół i jestem na otwartym, można powiedzieć, terenie. <clears throat> Droga jest w pobliżu dojazdowa. To mi nie przeszkadza, bo miał być to marsz nad brzegiem jeziora. A miejsce jest naprawdę klimatyczne. Wielkie, powalone drzewo, porośnięte mchem i hubami. Zaraz Wam je pokażę, bo wygląda naprawdę czadowo. Zostaję tu chwilę, przyrządzam coś do jedzenia i ruszamy dalej do miejsca, z którego wyruszyliśmy. Pięknie i te huby. Kurczę, podejdźcie zobaczyć. Tutaj mamy dwie, trzy takie huby, ale z drugiej strony rośnie ich chyba z 10. Chodźcie zobaczyć. Kawał pięknego, ściętego drewna. Dobrze, że leśnicy je tutaj zostawili. Naprawdę ten mech, który tu porasta i te huby naprawdę zrobiły na mnie fajne wrażenie. Dobra, wyciągam kuchenkę i przygotowuję sobie coś do jedzenia. Cześć, Maszka. Widzę, że Masza już też chce sobie przysiąść. Ja mogę sobie spokojnie przykucnąć i zacząć przygotowywać właśnie swoje jedzenie. Dobra, składam moją kuchenkę gazową, raz, dwa i zaczynam podgrzewać sobie bigosik, bo czas nagli, a muszę jeszcze dzisiaj wracać do pracy, także że jest tu jeszcze jakiś gaz w niej. Oczywiście bigosik z moich zapasów z 2021 roku. Pachnie wyśmienicie, powiem Wam.
Powiem Wam, że w taką pogodę, co prawda nie mamy na minusie, ale po wyczerpującym marszu warto zjeść sobie coś ciepłego. Bigos fajnie podziałał na mój organizm, zaczął mi się robić ciepło, rozgrzał mnie i poczułem też taką sytość i dostałem energii. My mamy zjedzone, wrzucam plecak na swojego garba i ruszamy dalej w stronę wyjścia, gdzie zostawiliśmy nasz samochód i będziemy udawać się do domu. Po drodze jeszcze Wam pokażę teren i coś Wam jeszcze opowiem.
Także najedzeni, wypoczęci ruszyliśmy dalej. Przed nami oczywiście kawałek jeszcze drogi. Jak tam bierze coś?
Nic.
Nic. Z drugiej strony też, tam się pytałem, to też nic, nie?
No, słabo coś dzisiaj.
O, ciekawe. Ale co, na ten? Na szczupaka? Na żywca?
Nie, na spinning.
Nie. A, spinning. Sudera. O, połamania kija. No bo co? Z tej strony oczywiście też mamy panów wędkarzy. Właśnie zapytałem się, pewnie słyszeliście, nie pokazywałem obrazu. Jeszcze na razie nic. Ma wysokie wodery, wchodzi sobie za trzciny i spinninguje sobie. Życzyłem mu połamania kija. Mam nadzieję, że złapie swojego wymarzonego wieloryba. A my podążamy dalej. Już pomału dochodzę. Wejdźmy jeszcze w to miejsce. Tutaj też lubię przybywać w to miejsce. Jest to fajne, takie miejsce odsłonięte. Niedaleko mam w sumie do tego miejsca. Piękne miejsce. Ja byłem tu ostatnio, było strasznie zabrudzone, zaniedbane. Widzę, że teraz wygląda tutaj dużo lepiej po moim wysprzątaniu. Jak pamiętacie, zaczynaliśmy tam, jak byliśmy, gdzie te bloki są postawione, szliśmy cały czas tą drogą leśną, tam widać oczyszczalnię, także mamy przeszłe kawał drogi. Wyruszyłem o 11:50, jak sprawdziłem, teraz mamy 14:18. Oczywiście był postój, nie spieszyłem się zbytnio, cały czas szłem rekreacyjnie. Myślę, że uzyskaliśmy dobry czas. Co prawda nie wiem, ile tej odległości zrobiłem, ile to jezioro całe ma. Postaram się to zmierzyć i Wam właśnie wrzucić na filmiku, ile jezioro Klasztorne Duże ma. Poza tym, że ma 57,5 hektara, ile zrobiłem, po prostu przeszedłem kilometrów. Dobra, zaraz będę przy wyjściu i początku mojej niedzielnej wyprawy. Ruszajcie w teren, ćwiczcie swoje umiejętności, bo takie wyjścia Też uczą nas pewnego rodzaju umiejętności. Przede wszystkim poruszania się w terenie, obcowania z naturą i przede wszystkim spędzania miło czasu. Co wszystko wychodzi nam oczywiście na plus. Dobra, ruszam dalej. Dzisiaj materiał kręcony taki z ręki, bo poza tym przygotowaniem sobie posiłku nie obozowałem nigdzie, żeby czegoś więcej nagrać. Także materiał taki outdoorowy, terenowy. Mam nadzieję, że przeszliście całe jezioro razem ze mną, że wycieczka się podobała. Chyba więcej gadania niż pokazywania, ale dla mnie była to fajna wyprawa, bo od zawsze chciałem przejść sobie tak jednym ciągiem to jezioro wokół, a nie zawsze dojeżdżać czy dochodzić do pewnego punktu. Także kolejna przeszkoda przede mną, powalone drzewo. Nie pójdę bokiem, tylko przejdę przez nie, bo takie właśnie ćwiczenia usprawniają nas i pomagają nam lepiej działać. Zobaczcie, jakie kolosalne drzewo przede mną. Dobra, idziemy dalej. Naprawdę to drzewo to można powiedzieć potęga. Jest naprawdę ogromne. Takie drzewa jak dinozaury niejedno widziały, niejedno mogłyby nam opowiedzieć, gdyby można było z nimi rozmawiać, wsłuchać się. Można oczywiście pójść do lasu, usiąść pod takim drzewem i zamyślić się, zadumać i pomyśleć, może takie drzewo odda swoją energię i poczujemy się, jak byśmy byli jednością z tym drzewem. Nie no, co ja w ogóle gadam, ale są takie rzeczy, gdzie ludzie chodzą i przytulają się do drzew, bo po prostu kochają naturę. Dobra, mój szlak się już pomału kończy. Wychodzę na drogę asfaltową i po drugiej stronie na parkingu leśnym mam swój samochód. Także ja się z wami żegnam. Widzimy się niebawem. Następny materiał to już pewnie z selekcji z gry terenowej Leśnej Grupy Wsparcia. Widzimy się w środku Polski podczas naszego marszu na 11 listopada. Także trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!